Wianownik to co? To, to, to pełniasz kogo czego? Celownikom czemu? Biernie kogo co? Na rzemieśl z o kim osobnik Nie to co. Dopełniacz kogo, kogo czego Celownik Do... komu czemu wiernik kogo co, co? na żennik kim, kim nie są O, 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 o. To, co celownik kogo kogo komu wiernik kogo co Kim Czym? Im. Listownik. Okiem. Oczym. Wołacz. Oooo. Stanownik. To co? Dopełniasz. Kogo? Czego? Celownik. Kogo? Czemu? Wiernik. Kogo? Co? Co? Na kim Czym? Czym? Listownik. Okiem. Wołacz.